Im dłużej to trwa, tym częściej myślimy o domu. Tak jest wszędzie. W Australii, Stanach, we Francji. Odliczamy dni jak paciorki, a może jak korale prawdziwe, bo jeden niepodobny do drugiego, ale każdy zbliża chwilę powrotu.
Nigdy nie widziałem takie cudowne rzeczy.
Well, sir, here at the City Center, the performance is half over, and it's the second night. What are your reactions to seeing this?
O, nadzwyczajne, nadzwyczajne. Te górale bardzo dobrze tańczyli.
Ja się urodziłem w Polsce i bardzo lubię to zobaczyć. To jest moja córka.
Oh, well, I don't speak Polish, so you'll have to answer in Polish.
Oh, I'm sorry. All right.
And you, are you seeing it for the first time?
Yes, I am.
I see. And what's your opinion of this performance?
It's very exciting. I really am enjoying it.
2,5 miesiąca, a ile godzin w autokarze, tego nikt nie zliczy. Koncert, nocleg w hotelu, autobus, rozpakuj manatki, zapakuj, rozpakuj, zapakuj, tak w kółko. Zdejmij strój śląski, nałóż krakowski, nałóż rzeszowski, zdejmij góralski. Ten nieznany widzom taniec w garderobie opanowany mamy do perfekcji. Przecież robiliśmy to już setki razy. Tylko tu niewiele nam osób pomaga. Impresario jest oszczędny.
Proszę? Pamiętam, pamiętam, pani Marysiu.
Teatry bywają różne i różne są garderoby. Dziś występujemy na bokserskim ringu, a garderoba znajduje się w podziemnym garażu, ale widownia olbrzymia. Kilka tysięcy miejsc, wszystkie zajęte. O to chyba chodziło.
Z każdym koncertem czujemy się coraz bardziej zmęczeni. Boję się, abym nie wysiadła kondycyjnie. Nasz doktor chyba przestanie z nudów zajmować się różnymi innymi sprawami. Najgorsze są te bisy. Często finał musimy powtarzać pięcio- lub sześciokrotnie, a to przecież najbardziej forsowny taniec. Spacery w Koszęcińskim Parku. Tam już chyba opadły liście. Miasta kanadyjskie, miasta amerykańskie. Te duże, ruchliwe, nieprzytulne i te mniejsze, czyste, spokojne. Coraz rzadziej mamy ochotę patrzeć na to wszystko z okien autokaru. Polacy są wszędzie. Chyba nie ma zakątka na świecie, gdzie nie znalazłby się choć jeden. Witają nas tutaj owacyjnie, a na koncertach często płaczą. Spotykamy się z nimi w domach, prywatnie i czasem oficjalnie całym zespołem.
Chciałbym w imieniu Państwowego Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk wręczyć stroje śląskie, które przywieźliśmy od nas ze Śląska. Wszystkiego dobrego. Żyjcie tu i reprezentujcie dobrze naszą ojczyznę.
Elżbieta znowu spotkała ciocię z Ameryki. Jak ona to robi, że ma tutaj tylu krewnych?
Proszę otworzyć kurtynę bez muzyki. Proszę otwierać. Otwierać.
Pozujemy do zdjęć reklamowych. W Toronto na pięknych i rozległych polach golfowych pełzną nasze meleksy. Wszyscy tu sobie je chwalą, a my się cieszymy, że nareszcie widzimy coś autentycznie polskiego.
Cisza, cisza, jeszcze chwileczkę. To niech chór tu idzie. Ja nie będę antyreklamy robić, nie? Popatrzcie się, tylko jest to wejście i to. Gdybyśmy na przykład zrobili na wstęp ta połowa, wejście za kurtyny.
Oj Boże, ciężko.